Siema, chciałbyś wygrać takiego skina za darmo? Wystarczy, że napiszesz jakiś komentarz i dodasz przy nim nick z Discorda. Wszystkie komentarze będą liczone od 15 do 30 dnia każdego miesiąca. Wyniki możesz zobaczyć na moim Twitchu. Każdy wygrany komentarz z pod każdego odcinka to jest jedno miejsce na kole. Na koniec wejdź na mojego Discorda i wyślij potwierdzenie użycia kodu Szymonekk na g4skins. Powodzenia w losowaniu. Witam, witam serdecznie. Oczywiście strona g4skins, najlepsza i najlepsza i najlepsza, tak. Przypominam, abyście używali kodu Szymonekk, który daje wam plus 5% do każdego depozytu, jedną skrzynkę na start. Zaraz skrzyneczka Milspec, strona dla osób pełnoletnich, także jak nie masz 18 lat, nawet nie oglądaj tego filmu, tak? Bój się Boga. I dzisiaj nam daje 36 groszy za friko, widzę, możesz sobie odebrać, a dzisiaj najlepsza seria na tym kanale, czyli bitwy do, a dzisiaj do 600 zł, także dajemy sobie już maksa. No i zaczynamy jedną skrzyneczką na dwóch, cyk, poszło. Fajna skrzynka, trzeba ją przetestować, zobaczymy, co nam da. No i dzisiaj spróbujemy tak, 600 zł to jest już naprawdę fajny budżecik, żeby tutaj coś dropnęło. Crashy, zobaczymy, czy Crashy w formie. A ty, widzu, możesz zostawić suba i lajka, tak? Napisz sobie komentarz, ruszamy. No i niestety nie ma plusa. Ruszamy z nowym giveawayem. Kałaszek niestety się zakończył, teraz jest AWP. Także warto spróbować swoich szans. Walimy te procentówy. Dzisiaj taki myślę, że procentowy odcinek będzie, bo czuję, że tutaj z tych procentówek coś da, nie? Ja to czuję, nie? Neptun, bardzo fajna skrzynka, testowaliśmy już ją. No i to jest chory drop, tak? Oj, ktoś bił sobie. Także pozdrawiamy wariata, fajne profilowe. To chyba Kowalski. <laughs> Tak mi się wydaje, ale nie wiem, nie wiem. No i pierwsza skrzynka niestety. Druga, oj, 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 no i wygrywa tutaj. Gratulacje, gratulacje. No i jest plusik, jest plusik. Druga battle jest plusik, 25 niewielki, ale jest. Także fajnie dało. No i dobra, można się trochę pobawić. Możemy sobie walnąć na przykład tą skrzynkę, ja ją lubię. No i tutaj coś za 40. To walniemy sobie to. I równe 600, równiuteńkie na trzech. To myślę, że naprawdę fajnie może rzucić. To jest fajny schemacik na bitwę za 600 moim zdaniem. Ale zobaczymy, co mi da. Oczywiście pamiętajcie, że mi musi nie da, może nie dać, a wam może, także no oj, dwie najgorsze, wiadomo kto. Henry, wiadomo co mu w zęby, no i Arnold, tak. No i dzięki, dzięki, 300 na plus. No i fajnie, już połowa batli u nas. O, znowu my, fajnie rzuca, fajnie rzuca. Jeśli tutaj nic nie da, to wygramy. Oho, zaczyna się, zaczyna się, zaczyna się. Już zaczyna się i... No i zaczyna się, no. I Arnold w formie, nie da się tego bota zrobić, nie? Najgorszy bot. Okej. Przegraliśmy.
Czy wygraliśmy? No i dziękuję. Łatwo. Łatwo na bota. 1661 zł. Wydaje mi się, że... No bo tak jak mówiłem, no moim zdaniem dobry schemat na bitwę. Jeśli ktoś ma 6 stówek, może sobie spróbować. Bo mi dało. No to co, znowu walimy coś. Coś, coś, coś. Walnijmy se za... A może Szymonka? 590, to możemy walnąć se na 4. Bo i tak to jest 10%, także jak odda, to fajnie, jak nie, to ok. Nie będziemy się gniewać, bo to wiadomo, to jest ryzykowna skrzynka, 10% to nie jest dużo. A jak da, to naprawdę fajnie. No i Jerry, Arnold, musi Arnold wygrać, bo musi się zrewanżować. No i Krasi w formie, tak. Okej. Pierwsza nic, no 10%, także ciężko tutaj. Ale druga? Niestety, i Szymonek teraz. Może Szymonek uratuje tą bitwę kałaszkiem? Niestety, Szymonek również. No niestety, bitwa skazana na porażkę. A tutaj może ktoś, jakiś użytkownik? Niestety nie ma żadnego użytkownika, który ma za 600. Co byśmy tu mogli wziąć? To jest fajne. Myślę sobie, walniemy na dwóch. Za 600. Trzy skrzyneczki. Tutaj może oddać. Fajnie uspik sobie czasem lata. O i znowu Kowalski. No i pozdro, pozdro dla Kowalskiego, tak? No i pierwsza skrzynka. No tak, no niestety nie zawiało, nie zawiało. Druga skrzynka. No i już tutaj lepiej, już się poprawiło. Dla nas fajnie. I no i jest profit chyba. Jest proficik, tak jest. Mamy glowsy, kostkę, fajnie. No i niestety Kowalski, przepraszam cię, że cię zrobiłem, ale pozdrawiam serdecznie, napisz sobie komentarz, może wygrasz. Elegancką ławówkę. To jest za 600, możemy przetestować w sumie nawet takie pojedyncze skrzynki, to lubię. To jest bardzo fajna skrzynka, bo jak niekiedy tym kałaszkiem zawieje, oj, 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 Fire Serpent, oj, oj, oj. To naprawdę. Jeden chyba z droższych kałachów, także jest fajny dropik. No i nie mamy Arnolda, o ten auk też fajny, on chyba półtora koła. Także daj nam dzisiaj. Tu chyba. Oho. I uwaga, prawo, lewo, prawo, lewo, prawo, lewo. No i prawo. Aj, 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 aj. No gratulacje, gratulacje. Żeśmy sobie mogli tutaj walnąć. A może Rush B? Oj, tu jest za 700. To potrzebujemy coś za równe 40, za równe. Mamy coś takiego, mamy. To walnimy se to, to też fajna skrzynka. I na 4, żeby Rush B się zwrócił na 100%. Sprzedajemy emeczkę, mamy budżet. To w sumie taki budżet dobry, nie? Myślałem, że bardziej na minus będziemy. No i Krasi, Arnold, nie Arnold, przepraszam, Henry i Chad. Okej.
I poszło. Hop. MP7. Dobra. MP7 Factory New, jakieś takie, no za przeproszeniem gówniane, kosztuje 440 zł. To jest chore, że to tyle kosztuje. W życiu bym nie powiedział, że to tyle kosztuje. A tutaj człowieku Mac 500, jeszcze lepiej. No ale ten Mac to chociaż jakoś wygląda. Dobra, jak Rush B daje, nie? Gloczek, kałaszek. Mamy to? Nie mamy. Nie, nie. Ale no, jeden skin, nie? Jaj, ale 2400, ej, no tu ładnie. Programowo. Programowo dało. Czy mamy jakiś użytkownika? Niestety nie mamy. No, bitewki za 600 zł moim zdaniem się da dobre skręcić. Fajnie tutaj polecieliśmy. Ja dziękuję serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Dużo zdrówka dla was. Do następnego.